Mówiłem to i dzisiaj to też powtórzę, bo takie postępowanie to jest między innymi źródło siły Platformy Obywatelskiej.
Władza jest władzą. Ja na tym, gdybym był na miejscu Tuska, dałbym polecenie spałować, oddać za to.
Jeszcze jedna bitwa, jeszcze dorżniemy watachy, wygramy tą batalię.
Tego typu działania przeszły do historii zdrady narodowej.
Nie możemy mówić poważnie, bo poważnie to znaczy nudno, a nudno to te barany wezmą pilota i przełączą.
To wie pan, to przyjdą wybory prezydenckie, albo prezydent będzie gdzieś leciał i to się wszystko zmieni.
Ja wiem, że Bronisław Komorowski jest człowiekiem tak delikatnym, tak kulturalnym, tak koncyliacyjnym, że on tego mówić nie będzie. Ale ja, jako bezpartyjny, wesoły staruszek, mogę to mówić.
Mówiłem to i dzisiaj to też powtórzę, bo takie postępowanie to jest między innymi źródło siły Platformy Obywatelskiej.
Urządzenia, detektory użyte w Smoleńsku, niektóre z nich wykazały faktycznie T N T. Oczywiście wykazały cząsteczki na czytnikach T N T, trotylu.
Nadal uważam, że Platforma Obywatelska po to ubiegała się o poparcie Polaków, po to ubiegała się o władzę, po to sprawuje władzę w Polsce, aby życie w Platformie dla ludzi było lżejsze.
My możemy oczywiście mieć przyjaciół w T V N-ie, nas, nas może wspierać i, i druga telewizja. My musimy mieć zapewnione.
Czy Lech Kaczyński jako prezydent, który zginął w takich, a nie innych okolicznościach, który ma też zasługi dla kraju, powinien mieć swój pomnik?
No, no. Dlatego tu nie mam zdania. No na pewno zginął i to jest osiągnięcie, że zginął.
Tego typu działania przeszły do historii zdrady narodowej.
Tak, Bronisław Komorowski pójdzie na polowanie na wilki, zastrzelimy Jarosława Kaczyńskiego, wypatroszymy i skórę wystawimy na sprzedaż.
Po to, żebyście Państwo za chwilę nie posądzali mnie, że nie mówię prawdy, gdybym, nie daj Panie Boże, w tych emocjach się przejęzyczyła. Wtedy, kiedy przekopywano z całą starannością ziemię na, na miejscu tego wypadku, na głębokości ponad jednego metra.
Panie, panie premierze, zdecydowanie dość takiej zabawy.
No dobrze, to pałowałby pan członków działaczy Solidarności?
Tak, z przewodniczącym na czele.
Tego typu działania przeszły do historii zdrady narodowej.